Na początku chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że ruszyły właśnie letnie promocje na AliExpress i możemy teraz dostać kilka ciekawych rzeczy z polskiego magazynu. Na przykład prezentowany w tym materiale Amazfit Bip, który będzie poniżej $50, Amazfit GTR za około $106, Pocophone F2 Pro za niecałe 350. Liczę, że każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Myślę, że Mi Band 5 wyrwiemy poniżej 100 zł. Oczywiście linki, kupony znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz przejdźmy już do właściwego materiału. Po testach Realme Band, gdzie powiedziałem, że opaska jest trochę zbyt wysoko wyceniona, producent natychmiast opuścił cenę. A jak jest z Realme Watch? Czy jest tak samo zbyt wysoko wyceniony? A może jest opłacalny? Zobaczmy, jak to wygląda na tle Amazfita Bip. Zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteście nowi, to zachęcam do subskrybowania, bo to niezwykle motywuje. No i pamiętajcie, że na koniec możecie zostawić łapkę w górę.
Tak jak inne produkty tego producenta, zegarek przychodzi w żółtym pudełku. Jego wygląd może niektórzy powiedzą, że jest zbliżony do firmy z nadgryzionym jabłkiem, jednak ja tutaj zbytnio podobieństw nie widzę, no może bardziej do Amazfit Bip. Przedni ekran jest bliżej górnej części, z dużym, niezagospodarowanym miejscem na dole, na którym jest słabo widoczne logo Realme. Z prawej strony widzimy przycisk sterowania, a od spodu piny do ładowania oraz pulsometr. Akurat w obu wypadkach jest to w tych samych miejscach. Jakość wykonania jest bardzo dobra. Silikonowa opaska ma na końcu wsówkę, dzięki której po zapięciu możemy schować pasek. Liczba dziurek jest odpowiednia, bez problemu powinien on się zapiąć na grubszych oraz na chudszych nadgarstkach. W obu zegarkach paski jesteśmy w stanie odpiąć i wymienić na inne. Ekran przez to, że nie jest w środkowej części przedniej tarczy, wygląda na bardzo mały, ma on przekątną 1,4 cala, a Amazfit Bip ma przekątną 1,28. Oba są chronione przez szkło Gorilla. Jednak ekran w Amazfit jest wykonany w technologii e-ink, no i podczas codziennego korzystania to ten od Realme jest lepszy, czytelniejszy i ładniejszy, ale dzięki technologii e-ink ekran w Amazficie może cały czas pokazywać nam tarczę zegarka i prawie nie pobiera on prądu. Dotyk na obu działa bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o funkcje, to mamy tutaj podobnie. Dla wielu najważniejsze powiadomienia wyświetlane są prawidłowo, czy to SMS, połączenie, czy wiadomości z innych aplikacji. Pulsometr wskazuje pomiary podobnie w obu wypadkach, ale jak wiadomo są to tylko informacje poglądowe. Możemy ustawić pomiar ciągły, czy też raz dziennie oraz ostrzeżenia, kiedy na przykład tętno jest zbyt niskie lub wysokie. Zegarek zbiera także informacje na temat snu, liczby kroków. Co do tych danych nie mam co się przyczepić, jest ok.
Na Realme Watch możemy sprawdzić pogodę, stoper, ustawić alarm, są nawet ćwiczenia medytacyjne. Opcja sterowania muzyką w telefonie, robienie zdjęć zegarkiem czy odnalezienie telefonu po kliknięciu na opaskę. To samo oferuje nam Amazfit, no może oprócz medytacji. No i kolejna ważna kwestia, jeżeli wybieracie smartwatch z uwagi na uprawianie sportów, to niestety w Realme jest dosyć ubogo. Zegarek nie ma GPS, co ma nawet dwuletni Amazfit, który możemy kupić nawet za niższe pieniądze. Realme Watch tylko mierzy puls, czas i kalorie. Tutaj zdecydowanie przewagę ma konkurencyjny zegarek, co moim zdaniem może być decydującą kwestią. Jakie są dostępne sporty? Właśnie widzicie. W kwestii baterii znowu konkurencja pod postacią dwuletniego zegarka Amazfit wygrywa z nowością od Realme. Zegarek spod żółtej barwy wytrzymuje lekko ponad tydzień bez ładowania, jeżeli mamy włączoną opcję powiadomień, a Amazfit daje radę miesiąc. A jeżeli wyłączymy powiadomienia, rozłączymy go od telefonu i korzystamy tylko z opcji godziny, to daje radę nawet 4 miesiące. Jakie było moje zdziwienie, jak wyciągnąłem ten zegarek po 3 miesiącach z szafki, a on nadal działał. Do obu zegarków są specjalne ładowarki, do których wkładamy zegarki pinami do dołu. Do konfiguracji smartwatchy i połączenia z telefonem wymagana jest aplikacja, w przypadku Realme jest to Realme Link, a Amazfit łączy się z Mi Fit, tą samą co Mi Band. W obu mamy podobne opcje, pełne statystyki snu, kroków, tętna, kalorii, zapis aktywności, możliwość zmian tarczy zegarków. W Realme po aktualizacji jest teraz opcja ustawienia swojego zdjęcia na zegarku, a Amazfit tej opcji nie ma. Podsumowując, Realme Watch kosztuje aktualnie 299 zł, a Amazfit Bip 259. W promocjach z Ali z wysyłką z Polski Bipa można wyrwać nawet poniżej 200 zł, tak jak Realme Band staniał do 69, tak Realme Watch powinien kosztować poniżej 200, aby być wartym zakupu. Według mnie dwuletni Amazfit Bip jest lepszym wyborem przez dłuższy czas pracy na baterii, ekran e-ink, który może być cały czas podświetlony, teoretycznie jest on gorszej jakości niż ten w Realme, ale ja wolę mieć cały czas godzinę pod ręką. No i wbudowany GPS, którego w Realme brakuje. Ja biorę sobie Bipa na trening i telefon zostawiam w domu, bo GPS jest w zegarku. A Realme Watch to taki Mi Band 5, tylko w innej obudowie, z większym ekranem, bo tak naprawdę to funkcjami wcale się nie różnią. A wy co sądzicie o opasce od Realme? Chcecie zobaczyć pełny test Amazfit Bip po 2 latach? Czekam na wasze komentarze. A na dzisiaj to już tyle. Pamiętajcie o łapce w górę. Do następnego. Cześć!